MgławiceEmisyjne, kosmiczne obłoki światła. Witamy! Wspaniale, że tu jesteś. Mgławice emisyjne to gigantyczne obłoki gazu i pyłu, które same emitują światło. To tak, jakby kosmos sam postanowił rozświetlić swoje zakamarki. Sekret tkwi w gwiazdach, a konkretnie w ich potężnym promieniowaniu ultrafioletowym. Dzięki temu te gigantyczne obłoki gazu i pyłu stają się widoczne jako kolorowe, kosmiczne struktury, które możemy obserwować przez teleskopy. Narodziny gwiazd. Wyobraźcie sobie nieskończoną czerń kosmosu, usiana migoczącymi punktami gwiazd. Pomiędzy nimi, ukryte w cieniu, rozciągają się gigantyczne obłoki gazu i pyłu, mgławice. To właśnie tam, w tych zimnych i ciemnych przestrzeniach, rozpoczyna się jeden z najbardziej spektakularnych procesów we wszechświecie – narodziny gwiazd. Grawitacja sprawia, że cząsteczki gazu i pyłu w mgławicy zaczynają się skupiać. W miarę jak materia się skupia, rośnie jej gęstość i temperatura w centrum obłoku. Gdy temperatura i ciśnienie w jądrze osiągają poziom krytyczny, rozpoczyna się fuzja jądrowa. Wodór przekształca się w hel, uwalniając ogromne ilości energii. W ten sposób rodzi się nowa gwiazda, rozświetlając swoim blaskiem ciemne dotąd zakamarki mgławicy. Nowonarodzona gwiazda zaczyna emitować potężne promieniowanie ultrafioletowe. To promieniowanie rozświetla otaczający ją gaz, jonizując atomy wodoru. Narodziny gwiazd w mgławicach to nieustanny cykl śmierci i odrodzenia. Gwiazdy rodzą się, żyją swoje gwiezdne życie, a w końcu umierają, rozsiewając w przestrzeni cięższe pierwiastki. Mgławice emisyjne to prawdziwe kosmiczne żłobki, w których rodzi się wszystko, co znamy. Jonizacja gazu. W sercu mgławicy emisyjnej, gdzie nowonarodzone gwiazdy rozświetlają kosmiczną przestrzeń, zachodzi fascynujący proces – jonizacja gazu. To właśnie ten proces odpowiada za niesamowite, kolorowe obrazy mgławic. Wyobraźmy sobie atom wodoru, najprostszy atom we wszechświecie, składający się z jednego protonu i jednego elektronu. Gdy atom wodoru znajdzie się w pobliżu gorącej, młodej gwiazdy, jego spokój zostaje zakłócony. Potężne promieniowanie ultrafioletowe, emitowane przez gwiazdę, uderza w atom z ogromną energią. Jeśli energia tego promieniowania jest wystarczająco duża, może ona wybić elektron z jego orbity, pozostawiając proton samotnie.
W mgławicy emisyjnej proces jonizacji zachodzi na masową skalę. Młode, gorące gwiazdy emitują ogromne ilości promieniowania ultrafioletowego, jonizując otaczający je gaz, głównie wodór. To właśnie to światło, emitowane przez zjonizowany wodór, nadaje mgławicom emisyjnym ich charakterystyczną czerwoną barwę. W mgławicach znajdują się również inne pierwiastki, takie jak hel, tlen czy azot, które po jonizacji emitują światło o innych kolorach. Mgławice emisyjne to nie tylko statyczne obłoki świecącego gazu. To dynamiczne struktury, w których energia nieustannie przepływa i przekształca się. Jak już wiemy, jonizacja wodoru przez promieniowanie ultrafioletowe gwiazd to kluczowy proces odpowiedzialny za świecenie mgławic emisyjnych. Zjonizowany wodór nie pozostaje w tym stanie na zawsze. Elektrony, wybite wcześniej ze swoich orbit, dążą do powrotu na swoje miejsce, emitując przy tym fotony, cząstki światła. Energia tych fotonów odpowiada różnicy energii pomiędzy poziomami energetycznymi w atomie wodoru. Właśnie dlatego mgławice emisyjne świecą charakterystycznym czerwonym światłem. Ale rozprzestrzenianie energii w mgławicy to nie tylko rekombinacja wodoru. W grę wchodzą również inne procesy, takie jak zderzenia atomów i cząsteczek, które prowadzą do wzbudzenia atomów i emisji światła o innych długościach fal. Energia z młodych, gorących gwiazd nieustannie napędza te procesy, podgrzewając gaz i wprawiając go w ruch. Powstają w ten sposób fale uderzeniowe, które rozchodzą się po mgławicy, kompresując gaz i inicjując powstawanie nowych gwiazd. Mgławice emisyjne to dynamiczne i ewoluujące struktury, w których energia odgrywa kluczową rolę. Wśród niezliczonych cudów nocnego nieba, mgławica Oriona zajmuje szczególne miejsce. Widoczna gołym okiem jako mglista plama w gwiazdozbiorze Oriona, ta gigantyczna mgławica emisyjna od wieków fascynuje astronomów. Mgławica Oriona to jeden z najbliższych nam obszarów aktywnego formowania gwiazd, oddalony o zaledwie 1350 lat świetlnych od Ziemi. Na zdjęciach z teleskopów mgławica Oriona prezentuje się jako prawdziwa feeria barw i kształtów. Dominującym kolorem jest czerwień, pochodząca od zjonizowanego wodoru, ale widać również obszary świecące na niebiesko, zielono czy fioletowo. W centrum mgławicy znajduje się gromada młodych, gorących gwiazd znana jako trapez. Te gwiazdy, które powstały zaledwie kilka milionów lat temu, emitują ogromne ilości promieniowania ultrafioletowego, jonizując i rozgrzewając otaczający je gaz. Obserwacje mgławicy Oriona pozwalają nam lepiej zrozumieć, jak przebiegają narodziny gwiazd i jak wpływają one na otoczenie.
W mgławicy tej odkryto wiele młodych gwiazd otoczonych dyskami protoplanetarnymi, obłokami gazu i pyłu, z których w przyszłości mogą powstać planety. Badania mgławicy Oriona mają kluczowe znaczenie dla zrozumienia nie tylko ewolucji gwiazd, ale również powstawania układów planetarnych. W gwiazdozbiorze Strzelca, około 5200 lat świetlnych od Ziemi, leży kolejny fascynujący obiekt – mgławica Laguna. Znana również jako Messier 8 lub NGC 6523. Ta rozległa mgławica emisyjna to prawdziwy klejnot południowego nieba. Mgławica Laguna to obszar intensywnego formowania gwiazd, o czym świadczą liczne młode, gorące gwiazdy rozrzucone po jej powierzchni. Najjaśniejszą z nich jest 9 Sagittarii, gwiazda typu O, około 200 tysięcy razy jaśniejsza od Słońca. To właśnie te gwiazdy, emitując potężne promieniowanie ultrafioletowe, odpowiadają za jonizację otaczającego je gazu i powodują, że mgławica świeci. W mgławicy Laguna możemy zaobserwować wiele fascynujących struktur, świadczących o dynamicznych procesach zachodzących w jej wnętrzu. Jedną z nich jest godzina piasku, ciemny obłok pyłu i gazu o średnicy około pół roku świetlnego, przypominający kształtem klepsydrę. W jego wnętrzu formują się nowe gwiazdy, a ich promieniowanie wyżłabia w otaczającym je materiale pusta przestrzeń. Innym interesującym obiektem jest mgławica trójlistna koniczyna. Niewielka mgławica refleksyjna, znajdująca się w pobliżu godziny piasku. W odróżnieniu od mgławic emisyjnych, które same emitują światło, mgławice refleksyjne świecą światłem odbitym od pobliskich gwiazd. Mgławica Laguna to nie tylko piękny obiekt do obserwacji astronomicznych, ale również ważny obszar badań dla astrofizyków. Dziękujemy za obejrzenie. Mam nadzieję, że ten krótki wypad w kosmiczne otchłanie rozpalił w Was pragnienie poznania nieskończonych tajemnic wszechświata. Zostaw lajka, jeśli film Ci się spodobał, i napisz komentarz ze swoimi wrażeniami. A jeśli chcesz być na bieżąco z najnowszymi odkryciami astronomicznymi i fascynującymi faktami o kosmosie, zasubskrybuj kanał. Przed nami jeszcze wiele wspólnych podróży do gwiazd.